Dzisiaj gramy w Space Station.
Chodź tu.
Nie, zostaw mnie. Ja też mam pistolecik, nie!
Dobra.
Dobra, dzisiaj mamy niespodziankę dla was. Jest z nami nowy uczestnik Mateusz i nowy uczestnik Tymon, tylko gdzieś jeszcze nie wlazł na grę.
Jeszcze nie wziął tajkuna. Nie idzie tam wchodzi.
Tak.
Idę.
Tam idzie pomarańczowy. Już się...
O!
Strzelamy! Ognia!
I ktoś zabrał hajs, oddawaj.
Ha!
20 tysięcy?
Nie strzelił do Arabów.
Dawaj te 20 tysięcy!
Ale wiesz, że nie zdobędziesz z tego hajsu.
To tylko ma 20 tysięcy.
A ktoś tylko pewien...
Ja idę na obbi, które mi da 20 tysięcy.
Ale po co?
No po to, żeby móc kupować sobie dużo rzeczy.
Ale ja gram bez tego, bez takiego tego zbierania.
Kolejne 20 tysięcy! Kolejne 20 tysięcy, kurwa.
O, kliker, jak ja lubię klikery.
50 tysięcy! Woo!
Ternia prosta linia.
Ej, tutaj za każdy taki mały bloczek się dostaje 1000, a blok, znaczy nie 1000, 100.
Ja mam 85 tysięcy.
Chłopie, to ty będziesz mógł mieć wszystkie dropery.
<laughs> Tak. To mi się zaczął pół pieniędzy.
Easy obbi. Baba dostałem.
Jakie easy. Dobra, to ja też idę na obbi.
Ja lubię obbi.
Nie dostałem kasy, co?
Tak, ale
Mi zabrał hajs.
Mateusz został skamowany.
I co, nie dostał hajsu?
Nie, ale i tak pójdę na obbi.
A gdzie jest oby? Ja to lubię oby.
Ej, można mieć easy, medium, hard.
Ej, bo tu będzie jakaś inwazja.
To ja idę na easy obby.
<laughs> Ja też.
Ej, czemu easy obby jest takie easy?
Nie wiem.
Bo to jest easy.
Ale easy obby jest zbyt easy.
No, dobre pytanie.
Zbyt easy, bo mnie oskanowało.
No pamiętajcie widzowie, nazywa się, pamiętajcie sobie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, takie rzeczy,
No, a to jest
Zero kasy.
no.
I tak to jest fajne.
Dostałeś coś?
Easy obby. Dostałem!
A ja nie!
20K, teraz idę na medium za 60. O, medium to jest takie zwykłe, normalne obby.
A, no to ja lubię takie zwykłe, normalne odbi.
Takie już takie cięższe.
No.
Ja biorę Space Dropera.
O Boże, jaki to pomarańczowy.
A wiesz, że ty możesz cheatować i nie... I ziup, ziup, hop, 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 hop.
Ja idę na obbi. Ja mam obbi obok swojego tajkunu.
Ja też.
Ja też. Hop, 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 hop.
Ja za medium nie dostałem. To teraz idę na harda, bo medium nie dostałem.
A ja też easy.
Ej, hard też jest takie easy.
Ech, dobra, cięć. Widzowie, widzimy się za chwilę, jak to przejdę.
Znowu spadł.
Dobra, widzowie, jednak tego nie przeszłem, ale dobra. No ale pamiętajcie.
Ej, chodźcie do pomarańczowego portalu. Jest obok tego, blisko Tymona.
Właśnie.
Tam nie idę.
A.
Inwazja na Area!
Oj! Oj, oj.
Oj!
Co się tam dzieje?
Obcy! To jest boss!
Idę.
Ale tutaj trudno!
O Boże!
Dobra, dostałem telefon.
To mnie bije! To mnie bije!
Idę.
O!
Loczka, muszę kupić broń.
Jest naprawdę.
Ej, broni się nie da kupić.
Ej, chodźcie do fioletowego, do pomarańczowego portalu.
Nie!
Właśnie idę.
Ej, za każdego zabitego obcego jest 7K.
Aha.
Ja idę na difficult obby.
O, cześć. Nóż lepiej.
Difficult obby też jest.
O, Boziu, to się porusza.
Tak.
Ja idę na medium. Wszystkich nie przeszłem, no tylko easy przeszłem, a medium dopiero co przechodzę.
O no. Ja idę bossa. To jest Giga Alien. On też chodzi. Ile on bije?
<laughs>
Bije tylko 10. Strzelił mnie.
Gonią mnie wszyscy!
Jak ci nogi giganty.
Widzowie, zaraz się widzimy. Dobra, dalej. Widzowie, jak ta... No, pamiętajcie zostawić łapkę, bo to napędza, żeby nagrywać. Co? Skąd mam 344 nagle?
Tak?
Ja przed chwilą miałam mało, a nagle teraz patrzę, mam 344 pieniążków.
Ej no!
No, patrzę chwilę, nagle... Wow, na drugim piętrze są mocne bronie.
Ja mam pierwszy.
Udało ci się
Mam wszystkie dropery na pierwszym piętrze.
jakieś 210.
No to na drugie cię jeszcze czeka.
Mam zbudowane wszystko na pierwszym piętrze. Mam ściany.
Ja też.
No nie, no tym zawsze spadam. Ja mediuma nawet nie mogę przejść.
Tymon nie może mediuma przejść.
Hehe. Heheszki.
Tymon jest aż takim nubem. Ej, w ogóle są dwa wejścia.
No. Ej, chodź ci pokażę, co ja mam. Idę do nich. Bo mam shotguna.
Ja idę na drugi. Jestem obok Wiktora.
Masz!
Kurde, nie zabijesz mnie.
Bo to jest snajpa.
Ła, no.
No snajpa jest mocna!
Ja chciałem tylko sobie... Dobra.
O, 38 tysięcy.
I ta snajpa jest naprawdę.
Dobra.
Ja mogę sobie samochód kupić.
<laughs>
Ja Ja przechodzę bez obby.
Mini.
<laughs> Jakie to cudowne.
Ja przechodzę bez kasy z obby.
Dawaj, idziemy zabić bossa.
A masz.
Nie ma mnie już.
Pięknu.
Jakiś zniknął.
Ej, boss się zmienił.
Co?
Nie.
Boss się zmienił.
Ja w to nie gram.
Tymon w to nie gra.
Aha.
Powiedział.
Widzowie, pamiętajcie. O kur...
Tu jest boss. Co jest?
Żeby zostawić łapkę w górę.
Łapka w górę po to, żebym zagrał.
Boże.
Zostawili łapkę w górę.
Dobra, no co?
Się.
Tak, widzowie. Druga część już będzie jutro nagrana.
Bo łapka jest bardzo ważna.
O Boże, ten boss.
Ale pamiętajcie, nagramy, spróbujemy jak najwięcej nagrać. No i jutro kolejna część.
Cześć, Boże. Dobra, nie chcę mi się tego obraz.
Zabijamy! Woo! Takie kaska leci.
Czemu mój tajkun jest taki mały, a Wiktora taki wielki?
Właśnie jest najmniejszy.
Bo miałem. Strzelamy, widzowie!
A znowu w las.
Wiem, bo zostawili widzowie łapkę w górę.
Będę go blue, blue, blue. <laughs> Nie, yellow, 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 blue, orange, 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 orange.
Blue jest zajęte. Orange to jest taki ten, od prądu.
No to prawda. Strzelać!
Ja jestem na...
Ja go zaraz pokonam! No dobra, nie chce mi się. I tak już dużo zarobiłem. Jak się wracam od...
Czemu ja nie kupiłem upgradera?
Czemu nie kupił upgrade'a?
O.
<laughs> Nie wiem, czemu właśnie tego nie zrobiłem. No i
Ej, to oszustwo, bo z tego nie dostajesz pieniędzy.
Ale dostajesz dopiero, jak pokonasz bossa.
przechodzę sobie cały czas przez upgrade. Ja sobie skaczę przez upgrade. Ja się upgrade'uję.
Wiktor, do mnie już nic nie wejdzie.
Ja się upgrade'uję.
Do mnie też już odda... A, bo ty to kupiłeś.
Do mnie już tym bardziej nic nie wejdzie.
Ja przejeżdżam do upgrade.
Tymon idzie do upgrade.
Też już do mnie nie wejdziesz.
Jestem z upgrade'em.
Ej, patrz, jakiś nubek się zespił.
Nie buluj ludzi, bo ja cię będę bulował.
Daj ze swoimi laserami. Ciach, ciach,
Nie buluj ludzi, bo ja cię będę bulował.
ciach. Ej, wiesz, że ty mnie bije 30. <laughs> Pojebany. A masz headshota?
Fajnie.
Spadaj.
Nie, to jest słabe.
No patrz, już się boi.
Mam mało HP.
To jest słabe. Laser.
O, ten nubek tu idzie mnie atakować.
O,
A masz, a masz, a masz.
Widzowie, tak. Bo jakbyście chcieli odcinek z Uga Buga, wiecie co to jest? Widzowie, jakbyście chcieli odcinek z Uga Buga, to pamiętajcie, piszcie.
Buga, buga, buga.
Boziu, co to są za bronie? Mati, chodź przetestujemy.
W ogóle ten, na dropper jest darmowe 50.
Co? Co to jest?
Ja mam broń, która zabija na hita.
A możesz mnie nie zabijać?
Ale tylko przetestuję.
Nie, please.
Patrz.
Nie, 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 ja nie chcę.
Popatrz. A tylko jeden raz.
Nie, Tymona, Tymona.
I dobra. Tymon, chodź przetestujemy.
Bo ona mnie się tajku.
Chodź, Tymon, przetestujemy.
Taki krater.
No.
Teraz ty ciągle nagrywasz?
Tak.
A.
Tymon, chodź przetestujemy. Gdzie Tymon?
Tam jest!
Gdzie on spindala? Nie, mało to zadaje. <laughs>
I prawie nie żyje.
Dobra, chodź.
Teraz się bije mało specjalny.
Chodź, idziemy sobie.
Ukradnijcie mi snajper.
Ej, zobaczmy, czy można ukraść pieniądze.
Mam sobie.
Czekaj. Nie, nie da się.
Okej. Nie strzelaj we mnie!
Tymon we mnie strzela.
Timon.
<laughs> Dostał.
<laughs> Dostał?
Tak. Ej, a widzowie, abyście chcieli odcinek z Uga Buga, zapytam się was, tak?
Tak.
Ale mówię do widzów.
To się pytaj, Wiktor.
Pamiętajcie, jak zostawicie 20 łapek w górę, to nagrywam odcinek z Uga Buga.
20. Dobra. Kanał się rozwija. Mały, tak.
To nagramy odcinek z Uga Buga. Obiecuję wam to. Już nie będę was oszukiwał. Zjap. Dobra.
O, tu mamy ten bronię.
Tak w sumie teraz tylko idziemy po pieniądze i rozbudujemy bazę.
To jest taki początek Tajkuna.
No!
A tutaj coś mega, a ja tutaj coś buduję.
Ja odkrywam kolejne bronie.
Widzisz tą wielką F? Widzisz to wielkie wystające z mojego Tajkuna?
Tak widzę.
Muszę wyłączyć kamerkę.
Widzisz to?
Tak widzę.
To się właśnie buduje, to drogie jest.
Czemu ja mam czarne wszystko na kamerce?
To jest drogie.
Czekać.
Widzisz to, Wiktor?
No, i dlaczego oddaliłem kamerę, żeby to całe zobaczyć. To jest takie F, to jest F.
To taka litera F.
Trochę litera E, trochę F. Co?
F jak Franek.
Tak właśnie. Zresztą, jak usłyszałam Janek, nie wiem dlaczego.
Jaki Janek?
Pamiętaj, że wszystko się nagrywa tylko.
Tak, no.
Januszek, Januszek.
Januszek od piwa ma duży brzuszek, skarpetki.
Wiktor, chodź, podwiozę cię. Wiktor, chodź, podwiozę cię. Wiktor, chodź do mojego woza. Woza.
Czekaj, bo pieniążki zbieram.
Woza, wozu. Jestem przed twoją bazą, chodź.
Jup, jestem, bo idę.
Ja widzę z oddaloną kamerą, co ty masz tam na drugim piętrze.
Tak.
Widzicie, co ja robię?
Chodź, dawaj. A tu!
Widzicie, co ja robię?
Jestem, właśnie idę.
Z tyłu, tam z tyłu masz.
Aha. Dawaj i tak atakujemy Tymona. Ua.
Co jest?
To jest.
Co?
Ej, wiesz, że przez chwilę żyłeś?
Nie zauważyłem.
No ty przez kilka sekund żyłeś.
No tak, bo broń się zapisują.
Jeszcze siedziałeś u mnie na pace.
Aha. Tu ruda Grażyna, tam sąsiad, puchaty, tamtym co.
Jaki sąsiad?
Tam hajs, jakiś mat.
Co?
Januszek, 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 od piwa ma rudy brzuszek. Skarpetki i sandały,
Kto mnie zabił dzisiaj?
wszystkie Grażyny osalały.
Mnie zabił dzisiaj ja.
A to?
Ktoś mnie zabił. Ja sobie ten, ja się ubierałem, a tu nagle ktoś mnie zabił.
Januszek, Januszek, Januszek.
Janek napisał dodajcie. Janek napisał dodajcie na Teamsa.
No to dodaj go. Widzowie, zaraz się widzimy.
Powiedz widzom, że